Nie witaliśmy wcześniej, ale zrobimy to teraz w tym miejscu, bo to właśnie niespodzianka. Zapraszam do siebie Przemka Radziszewskiego, finalistę programu Must be the Music, tylko muzyka. Nie wiem, co zaśpiewa dla nas, zaraz, bo to niespodzianka od początku do końca, tylko skąd taki pomysł, żeby Przemka dzisiaj zaprosić? Proszę Państwa, mówimy o młodzieży, o tym, żeby chętnie chodzili do szkoły, o pasjach, a może warto odkryć jakąś naszą pasję, którą mamy i spróbować młodzież pociągnąć za sobą. Zapraszam Przemka.
Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Przed tak zacną publicznością też się stresuję bardzo. Myślę, że nie da się tego ukryć za parę chwil. Moi drodzy, tak jak tutaj pięknie jest napisane, życie to droga od marzeń do wspomnień. Ja tylko chciałem powiedzieć, że warto spełniać te marzenia, bo jestem bardzo dobrym przykładem na to, że w każdym wieku można o swoje marzenia powalczyć i można je realizować. A żeby się tak nie stresować, założę moją szczęśliwą marynarkę i coś dla Państwa zaśpiewam. Teraz lepiej zdecydowanie się czuję. Moi drodzy Państwo, taki mini, bardzo krótki recital dzisiaj przygotowałem. Nie da się ukryć, że jeszcze troszeczkę jestem, że tak powiem, wymęczony po zmaganiach weekendowych. Kto miał z Państwa okazję oglądać, to bardzo dziękuję. No i zapraszam 4 listopada przed telewizory do oglądania finału. Nie wiem, co jeszcze będzie, wielka niespodzianka i zagadka również dla mnie, ale zapraszam. A teraz proszę moją orkiestrę o muzykę. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in a silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up on stormy seas. I am strong when I'm on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. Quando sei lontana sogno all'orizzonte, mancano le parole. E io sì lo so che sei con me, con me. Tu mia luna, tu sei qui con me. Mio sole, tu sei qui con me, con me, con me, con me. Time to say goodbye, paesi che non ho mai veduto, vissuto con te. Adesso sì li vivrò con te. Partirò su navi per mari che io lo so, no, no, non esistono più. Con te io li vivrò, con te partirò su navi per mari che io lo so, no, no, non esistono più. Con te io li vivrò, con te partirò.
Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za to, że mogłem się tutaj dzisiaj zjawić. A jak widzę, głośniki nie wytrzymują troszeczkę mojego głosu, ale tak się zdarza. Ja dziękuję bardzo, że mogłem tutaj być. Życzę udanej konferencji. No i zapraszam do oglądania mnie w finale. Dziękuję bardzo.
Z radością witamy pana Przemka Radziszewskiego, który dostał się do finału programu Must Be the Music. Jak się pan czuje jako finalista?
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa. Jak się czuję? No, jestem zaskoczony, nie da się ukryć troszeczkę, bo jak widzieliśmy wszyscy w półfinale, była dosyć duża konkurencja, wszyscy byli wspaniałymi i są artystami. Tak więc było to dla mnie bardzo miłe zaskoczenie i bardzo się cieszę.
Czy spodziewał się pan takiego obrotu spraw?
No nie da się ukryć, że marzyłem gdzieś tam o tym, żeby się dostać do finału jak najbardziej, jak każdy startujący w tym programie chce zwyciężyć. A troszeczkę na to liczyłem, ale była to duża dla mnie niespodzianka.
Kto pana najbardziej wspiera? Czy ma pan już jakiś fan klub?
Wspiera mnie moja rodzinka oczywiście, jak widzieliście na filmie, w programie, zawsze dziewczyny są ze mną, więc mam bardzo duże wsparcie. Troszeczkę też szkolę się. Wziąłem parę lekcji u pana Waldemara Bączyka, myślę, że warto o nim również wspomnieć. Wspaniały człowiek, wspaniały nauczyciel. No i mam nadzieję, że również pomoże mi się przygotować do finału. No ale przede wszystkim to moje dziewczyny, moje wsparcie.
Jak zmieniło się pana życie, od kiedy wziął pan udział właśnie w castingu? Czy odczuwa pan popularność?
Nie, no jakoś tak diametralnie się nie zmieniło, ta popularność nie jest taka wielka, żebym nie mógł wychodzić z domu. Zdarzają się nieraz miłe sytuacje, ale jest na spokojnie, jakoś nie przewróciło się mi w głowie, zdecydowanie nie.
Czy ma pan już przygotowany repertuar? Czy wiadomo na
Nie, właśnie jeszcze nie mam przygotowanego utworu na finał, więc również dla mnie jest to niespodzianka i zagadka. Staram się wymyślić coś fajnego, żeby czymś znowu zaskoczyć.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję również, pozdrawiam.